Pora na pokaz!
Mam dziś więcej, niż myślałam, że się zdobyć da.
Barbie i Barbie wracają!
To wielki sukces.
Zdecydowanie.
Nie możesz tego przegapić.
Zauważyłam.
Najlepsze przyjaciółki
Chyba powinnyśmy zacząć gruchać jak ona.
podążają za marzeniami.
Niesamowita energia.
Bez względu na trudności.
Mój wcale tak nie wygląda. Od nudów do cudów.
Gdy emocje rosną,
Nowa muzyka!
by im czasem oddać głos.
I niezapomniane przygody. Dwie Barbie udowadniają, że na drodze do marzeń
Jesteśmy zespołem.
najlepiej trzymać się razem.
Nic nas nie powstrzyma.
Za chwilę cię oczaruję.
W sumie jesteśmy we dwie.
Czasem potrzeba więcej osób.
Barbie, It Takes Two, my dwie.